Ford Mondeo 2016 rok, MK5. Pokażę Wam dzisiaj, jak zmienić godzinę na wyświetlaczu. Radio się włącza, tutaj wyświetla się godzina. Zaraz Wam pokażę. Stacyjkę może będzie trzeba włączyć. A tutaj jest taka godzina się wyświetla. Możecie to zmienić szybko i prosto, idąc tutaj w tą ikonkę Settings, naciskając zegar, no już Wam się wyświetla zegar, jak naciśniecie, to tutaj po prostu dodajecie godzinę albo odejmujecie. Też możecie ustawić, jak chcecie, żeby Wam się wyświetlało jako 12 godzin, czy jako 24 godziny. Cokolwiek Wam będzie łatwiej tutaj, jeśli chodzi o opanowanie tego. Więc możecie to zrobić jakkolwiek, zmiana godziny, czy nawet minut, to tutaj plus, minus. 14:21 mam, to zostawię. Może nawet 14:22 jest. Więc tak to zostawię. Naciskamy Settings, wybieramy zegar i dostosujemy zegar do naszych potrzeb. To tyle. Pozdrawiam.